Państwo, kochani moi, my, ja z Wojtkiem Suchodolskim, swoim przyjacielem, wybieramy się na film Wołyń, jak Ukraińcy mordowali Polaków. Zobaczę dokładnie, jak to się, co działo się, bo ja wiem to na własne oczy, ale chcę zaprowadzić mego przyjaciela Wojciecha Suchodolskiego, ażeby on zobaczył ten film na własne oczy i uszy, jak zabijali, rżnęli, oczy wydzierali, jak nożami, siekierami, wszystko, jak Ukraińcy co rąbali, co robili z Polakami. I szanowne Państwo, kochani, niedługo będzie na wasze życzenie, będzie palona flaga, tylko nie powiem jaka, ale spalę jeszcze jedną flagę bandycką, morderczą, których nienawidzę takich ludzi, jak powiedziałem, w pierwszym fladze jak paliłem, to i w drugą flagę będę spalona. Z tego powodu, że bandyctwo nie powinno być na świecie. Bandyctwo powinno być tępione, likwidowane i tak dalej. Szanowne Państwo, kochani moi, naprawdę, nie bójcie się. Weszłem na internet, zobaczyłem, jak nawet wy teraz, jak ja pokazałem, że nie trzeba bać się bandytów, że nie trzeba bać się złodziejów i tak dalej, to i wy to robicie. Bardzo to mnie cieszy. Róbcie tak dalej, bandytów trzeba likwidować. Bandyctwo trzeba likwidować, trzeba, żeby nie było w Polsce i na całym świecie bandyctwa. Tu trzeba żyć w zgodzie, miłości i nadziei, tak jak Bóg nakazuje, Pan Jezus Chrystus. Jest przysłowie takie. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Szanowni Państwo, kochani moi. Naprawdę, kochani moi. Ja zgodę popieram, a niezgodę likwiduję. Z tego powodu, że niezgoda ni do czego dobrego nie doprowadza. Niezgoda doprowadza do śmierci, bandyctwa, złodziejstwa, chuligaństwa, pijaństwa, alkoholizmu i tak dalej. Szanowni Państwo, kochani moi. Teraz skontrolowałem dwa sklepy w Białymstoku. Sklep PSS powiem w Białymstoku, tylko nie powiem przy jakiej ulicy. I sklep PSS też powiem, też nie powiem przy jakiej ulicy i nazwę jakiego sklepu. Ale, szanowni Państwo, śmiechu warte to dla mnie, że przypuśćmy piwo kosztuje złot z czymś. Wódka kosztuje 20 zł z czymś. To jest bardzo, dla mnie bardzo jest złe. Szanowni Państwo, kochani moi, naprawdę, jak będą pieniądze na dniach wpłyną, to naprawdę bez przerwy was obiecuję, dla was obiecuję, że udam się do Warszawy. Ale naprawdę, kochani moi, z całego serca mówię, że jak będą pieniądze, czekam na pieniądze za te, co mnie pobili, bandyci, złodzieje, To już wyrok zapadł dla ich, już wyrok zapadł akuratny, że oni mają odsiedzieć swoje lata za napad na mnie, za znęcanie się, dostali karę taką, że ja wyraziłem zgodę swoim adwokatem. Teraz przyjdzie zaraz wyrok do pana adwokata, mego adwokata i do mnie przyjdzie wyrok. Szanowni Państwo, kochani moi, naprawdę bardzo proszę Was, z bandyctwem, złodziejstwem trzeba walczyć. Dziękuję bardzo za to.